Chciałbyś chociaż przez chwilę poczuć się jak mnich? Jeżeli tak, koniecznie musisz odwiedzić Opactwo Benedyktynów w Tyńcu wraz z kościołem świętego Piotra i świętego Pawła. Opactwo, usytuowane na wapiennym wzgórzu klasztornym nad Wisłą, ufundował najprawdopodobniej Kazimierz pierwszy Odnowiciel w tysiąc czterdziestym czwartym roku. Tym samym opactwo w Tyńcu jest najstarszym z istniejących klasztorów w Polsce. Oprócz domu gościnnego, restauracji, kawiarni i sklepu z produktami, na terenie klasztoru mieści się także Muzeum Opactwa oraz księgarnia wydawnictwa Benedyktynów Tyniec. Wśród dostępnych na terenie opactwa zabytków można podziwiać między innymi kościół klasztorny, wewnątrz którego mieści się rokokowy ołtarz główny z czarnego marmuru, przedstawiający Świętą Trójcę i apostołów świętego Piotra i świętego Pawła. Krużganki klasztorne w stylu gotyckim, zabytkowa studnia z tysiąc sześćset dwudziestego roku na środku dziedzińca oraz mury obronne z basztami. Ciekawostką jest fakt, że ujęcie opactwa zostało wykorzystane w filmie Ogniem i Mieczem.